Zabawa Andrzejkowa seniorów. Kleszczewskie Zaduszki z Kulturą. Piłkarze Unii po rundzie jesiennej.
To co, kochani, oficjalnie Andrzejki, czas start!
Seniorzy z powiatu poznańskiego ponownie mieli swoje Andrzejki. Inicjatorem tych cyklicznych spotkań w sali widowiskowej Centrum Rehabilitacyjno-Kulturalnego w Konarzewie była Powiatowa Rada Seniorów.
Seniorzy potrafią się bawić znakomicie, bo najważniejsze jest to, żeby być w gromadzie, bo w gromadzie poznajemy się wzajemnie, swoje potrzeby, swoje zdolności i talenty, a seniorzy mają ich bardzo, bardzo wiele.
W tym roku w Konarzewie bawiło się ponad 100 osób z gmin powiatu poznańskiego. Przygotowano dla nich wiele atrakcji.
Imprezy andrzejkowe weszły już w tradycję powiatu poznańskiego. Zawsze kojarzą się ze świetną zabawą, miłym towarzystwem, fajną muzyką, a w tym roku po raz pierwszy też z możliwością wykonania badań profilaktycznych, akurat w kierunku osteoporozy.
Celem imprezy jest również integracja osób starszych.
Najważniejsze jest to, że seniorzy mają okazję, żeby wyjść z domu, spędzić ze sobą czas, powymieniać się doświadczeniami, porozmawiać sobie o ważnych dla nich sprawach tak naprawdę, no i przy okazji się pobawić tutaj i skorzystać z atrakcji.
Uwaga. No, jeszcze trochę treningu i będzie dobrze, nie?
Powiat poznański ogłosił otwarte konkursy ofert do realizacji w roku 2024. Tak jak w poprzednich latach, wnioski o dotacje można składać w 7 obszarach. Są to edukacja, kultura fizyczna, kultura i sztuka, turystyka, pomoc społeczna, ochrona i promocja zdrowia oraz ratownictwo i ochrona ludności. Więcej na stronie www.powiatpoznań.pl. Po drugiej stronie lustra taki był temat przewodni 16. Powiatowego Turnieju Rzeźbiarskiego, który odbył się w Mosinie. Wzięło w nim udział 77 uczestników z całego regionu. Grand Prix zdobyła Marianna Kwiatkowska ze Szkoły Podstawowej w Jerzykowie. W połowie listopada ukazała się płyta Jeszcze zanim święta autorstwa Andrzeja Piasecznego oraz Kacpra Dworniczaka. Ten drugi to pochodzący z gminy Stęszew jeden z najzdolniejszych gitarzystów klasycznych młodego pokolenia.
Królowa Jurata miała taki rybi ogon, jak mają go syreny.
Kleszczewskie Zaduszki z Kulturą mają już swoją markę i na stałe wpisały się do kalendarza imprez organizowanych w powiecie poznańskim.
Mamy teraz dziś przez najbliższe 3 dni dziewiątą już edycję Kleszczewskich Zaduszek z Kulturą. Po raz kolejny spotykamy się z baśnią, z opowiadaniami, które serwowane będą na żywo przez Karawana Powieści. W sobotę przygotowaliśmy dla naszych widzów dwa seanse filmowe, a w niedzielę już chyba tradycyjnie spotkanie z masażem misami tybetańskimi, instrumentami etnicznymi. To jest wydarzenie, które co roku od 9 lat spotyka się z ogromnym zainteresowaniem.
Wiele osób wysłuchało również opowieści, baśni i legend.
Będą baśnie polskie z różnych części naszego kraju. Bajki zarówno straszne, jak i wesołe i takie, co mają w sobie jakiś przekaz, morał, który może też pozostać z nami do końca życia i nam trochę pomagać jako taki drogowskaz na drodze życiowej.
A koło zamku wysoka wieża, a w wieży mieszka księżniczka.
2 grudnia o godzinie 18 w Dworze Skrzynki wystąpi Łukasz Kuropaczewski. Znakomitemu gitarzyście towarzyszyć będzie pianista Aleksander Dębicz. Artyści zaprezentują koncert muzyki francuskiej. Wydarzeniu towarzyszyć będzie specjalna kolacja, także we francuskim stylu. Pierniki, zupy i przekąski wigilijne oraz wielkopolskie wina pod choinkę. W takich kategoriach do 7 grudnia włącznie zgłaszać można świąteczne przysmaki w konkursie Na Wigilijnym Stole 2023. Więcej informacji o tym wydarzeniu na stronie smakipowiatupoznańskiego.pl. W dniach 2 i 3 grudnia w pracowni ceramiki i rzeźby Stolarnia w Swarzędzu odbędzie się konkurs w ramach 11. edycji projektu pod nazwą Szukając Talentów. Program przeznaczony jest dla dorosłych, uczniów szkół średnich i podstawowych oraz przedszkoli. Piłkarze Unii Swarzędz, najwyżej notowanego klubu z powiatu poznańskiego, zakończyli rundę jesienną trzeciej ligi. Niebiesko-biali na półmetku rozgrywek z dorobkiem 30 punktów w 18 meczach zajmują czwarte miejsce w tabeli.
Z gry jestem bardzo zadowolony. Z miejsca już nie bardzo. Nie ukrywam, że znamy już na dzisiaj tak pobieżnie te przyczyny, bo porównując ze Świtem Skolwin, który jest liderem po rundzie jesiennej, Tam zespół ze Skolwina zachował dziesięciokrotnie czyste konto. W naszym przypadku to było tylko trzykrotnie. To chyba jest nasza największa pięta achillesowa i taka bolączka, że no zbyt łatwo traciliśmy bramki.
Mieliśmy różne etapy. Początek był ciężki, drużyna się zbierała na ostatnią chwilę, było dużo transferów, nowych zawodników i no trzeba było trochę ten zespół zgrać. Z przebiegu całej rundy było coraz lepiej, coraz lepiej, coraz lepiej, aż w końcu zaczęliśmy regularnie punktować i piąć się w górę tabeli, więc myślę, że jak na taki początek tego nowego zespołu, to tych punktów jest sporo.
Teraz przed piłkarzami Unii przerwa zimowa i później przygotowania do rundy rewanżowej.
Spotykamy się 10 stycznia, 27 wyjeżdżamy na tygodniowy obóz. No chcemy w tych meczach wiosennych pokazać, że to nie był przypadek, jak my graliśmy w tej rundzie w piłkę, bo na pewno z każdej strony gdzieś tam zbieraliśmy pochwały za to, jak gramy, ale za wrażenia artystyczne w tej dyscyplinie nikt punktów nie przyznaje i na pewno to jest do poprawy.